Hej, ja jestem Madzia i witam się z Wami w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj będzie haul zakupowy z rzeczami z Temu. I jak się możecie domyślać, patronem tego odcinka jest właśnie Temu. A co to jest Temu? Myślę, że każdy z Was wie, natomiast ten, kto nie wie, jest to platforma zakupowa, na której możecie znaleźć przeróżne produkty, po odzież, przez jakieś gadżety, czy nawet sprzęt jeździecki i to sobie zaraz wszystko sprawdzimy. Starałam się wybrać rzeczy, które są takie najbardziej praktyczne, które mi się przydadzą, które mogą Wam się przydać i wspólnie sobie sprawdzimy, co tam mamy i zobaczymy, czy wybrałam dobrze. Na stronie Temu znajdziecie bardzo dużo produktów w atrakcyjnych cenach, a ja dodatkowo mam dla Was aż dziewięćdziesiąt procent zniżki oraz pakiet kuponów o wartości czterysta złotych. A żeby to zdobyć, no to już Wam mówię, co musicie zrobić. Uwaga, promocja tyczy się tylko nowych użytkowników aplikacji. Ona nie działa na stronie internetowej oraz nie działa na kontach, które już macie, więc jeśli chcecie z niej skorzystać, no to musicie założyć nowe konto na aplikacji Temu i wtedy przystąpić do jednego z wybranych przez siebie kroków, które zaraz Wam wyjaśnię, jak musicie dostać tą promocję. Pierwszym sposobem jest zeskanowanie kodu Q R, który wyświetli Wam się tutaj na ekranie. Wystarczy, że go zeskanujecie, a to automatycznie wprowadzi Was już do promocji. Drugim sposobem jest wpisanie mojego kodu, który znajduje się na ekranie. Wystarczy, że wpiszecie go w wyszukiwarkę aplikacji Temu i to Was przekieruje do promocji na dziewięćdziesiąt procent zniżki oraz do zestawu kuponów o wartości czterystu złotych. Trzecim sposobem jest kliknięcie w link, który znajduje się w opisie lub w przypiętym komentarzu i to również przekieruje Was do całej promocji. A teraz przejdziemy sobie do reszty odcinka i zobaczymy, co tam mam i czy to jest naprawdę fajne. Pierwszą rzeczą, którą wybrałam, jest taka torba na siano. Ja zdecydowałam się na tą torbę z tego względu, że jak wiecie, Sonia spodziewa się źrebaczka i ona aktualnie w boksie ma taką siatkę. No ja się obawiam, że źrebak, y, mógłby mieć talent po Sonicy, <laughs> bo Sonika bardzo często wsadzała nogi w takie siatki. Y, no aktualnie już tego nie robi, natomiast, y, jej dziecko nie wiadomo, co wymyśli. I stwierdziłam, że taka torba będzie bezpieczniejsza. Ona ma tutaj takie taśmy, paski i myślę, że, y, no, zdecydowanie będzie to bardziej bezpieczne w przypadku źrebaka, bo siatka ma dużo więcej takich oczek, no i one często się po prostu nie zrywają, więc sprawdzimy. Y, Sonia aktualnie jeszcze nie ma źrebaczka, ale zapakujemy jej siano i zobaczymy, jaka tu będzie pojemność. Do tej siatki, którą aktualnie Sonia ma, też za dużo siana nie wchodzi. A to zobaczymy, czy jej się w ogóle spodoba tak naprawdę. O kurde, rozwaliłam całe siano. Teraz mnie okrzyczą. <laughs> O, trochę tu wchodzi, bo to się tak rozciąga. Można to tak upchać dobrze. Zobaczymy, czy będzie się wygodnie Soni jadło, ale ona teraz ma siano na ziemi, więc nie wiem, czy będzie zainteresowana moją torbą. I jak ja mam to zaczepić? A, to są karabinczyki. I z drugiej strony to też może być bardzo fajne, jeśli chodzi o transport, czyli na przykład do, yy, do przyczepy. Myślę, że by się sprawdziło. Dobra, idziemy. Tylko tutaj też jest taki, taki otwór, że z góry w sumie będzie mogła jeść. No zobaczymy, idziemy jej zaczepić. Zastanawiam się, jak ja mam to przyczepić. Ale, bo tu jest taka siatka, widzicie? No i ona jest też jest dość nisko i tutaj ma dużo tych takich oczek i źrebak mógłby rzeczywiście włożyć nogę i zrobić sobie krzywdę, a myślę, że tutaj jest mniejsza szansa, żeby jednak to zrobił. Więc zobaczymy. Zahaczymy sobie. Nie wiem, czy Sonia aktualnie będzie zainteresowana, żeby z tego jeść. To bym mogła też dać wyżej i wtedy by nie jadła tutaj z góry. No, ale jak będzie chciała sobie jeść z góry i sobie ułatwić, to niech sobie je. Zobaczymy. O, ma taką torbę. Dajcie znać, czy chcielibyście taką torbę. Ja widziałam, że dużo osób korzysta, więc stwierdziłam, że i Sonia przetestuje. Sonia, popatrz. Sonia, patrz, masz nowy, nową rzecz w pomieszczonku. Sonia dzisiaj, <laughs> ona ma chill, ona, ona się nami nie przejmuje, więc przejdźmy do kolejnej rzeczy. Kolejną rzeczą, którą wybrałam, jest taki organizer na boks. E, tutaj nawet mają, możesz właśnie pokazać z tyłu. I tak mnie zainspirowali do tego, że fajnie jest rzeczywiście mieć taki organizer pod ręką, nie tylko latać z tą skrzynką, bo ja też nie mam paki w kanciapie, więc wygodniej mi będzie, jak będę miała wszystkie produkty tutaj gdzieś przy Soni, przy boksie, więc zorganizujemy sobie to zaraz, uzupełnimy. Najpierw sobie zaczepimy. Tam są również takie haczyki, żeby móc to zamontować na haczyki. Natomiast ja na ten moment nie będę się bawić w skręcanie, po prostu skorzystam z łatwiejszej opcji, czyli z rzepów. I zastanawiam się, czy zaczepić to na drzwi. Chyba tak, bo jak dam tu i będę przesuwać drzwiami, to wtedy nie będę mogła. Zastanawiam się, jak ja mam to zaczepić. O, tak będzie się trzymać. Siup. Bo powinno się trzymać, chociaż nie wiem, czy ja to dobrze zrobiłam. Zaczniemy sobie od takiej szybkiej organizacji i zobaczymy, ile rzeczy tutaj wejdzie. Myślę, że wezmę takie produkty, których używam najczęściej, czyli odżywka do grzywy. Tutaj widzę, że jest taka dość spora kieszonka i myślę, że tutaj idealnie wejdą mokre chusteczki. O, mokre chusteczki zawsze się przydają i zawsze się też gubią, więc fajnie jakby były ciągle w jednym miejscu. Z kolejnych potrzebnych produktów mam tutaj preparat do gnijących strzałek dla Soniki, więc fajnie jakby rzeczywiście miała je przy sobie. Nożyczki, czyli kolejna rzecz, która się co chwilę gubi. Zastanawiam się, gdzie ją dać. Może tutaj, gdzie jest właśnie takie przeźroczyste, damy o grzebyk, nożyczki, czy tam do przecięcia grzywy, damy też szczotkę do grzywy. Hop, czy tu się będzie trzymać, czy tu lepiej?
Nie, myślę, że o, jak damy tak, to będzie się trzymać, bo nie będzie przeważać. Ej, nawet fajnie to wygląda, bo tu naprawdę jeszcze sporo rzeczy może wejść. To są naprawdę spore kieszonki. Myślałam, że to się nie będzie trzymać na tych rzepach, ale się trzyma. Sobie tak, Magic Brusha Soniki. To będzie taki zestaw y, do szybkiego ogarnięcia konia. Mam nawet tutaj wcierkę do grzywy oraz jakiś jedwab, to możemy dać sobie do małej. Ja to, ja to zawsze zapominam, że ja to mam. Jak to leży w skrzynce gdzieś na dnie, to ja zapominam, że ja to mam i tego w ogóle nie używam. A jak może będzie tutaj i będę to widzieć przez takie przeźroczyste e, kieszonki, to będzie może lepiej. A w sumie fajne, że to są przeźroczyste, bo wtedy widzę rzeczywiście, co mam. E, kopystkę. Kopystkę możemy dać tutaj z preparatem do kopyt. Idealnie się nada. I jeszcze ma, ja jeszcze mam tyle miejsca. Co ja jeszcze używam do konia? Naprawdę, to jeszcze sporo miejsca. Co ja mogę tutaj wcisnąć? Z kolejnych nowości, które mam, to mam jeszcze tutaj trzy takie rzeczy. Jest to taka szczotka do ściągania sierści, idealna na wiosnę. Ja to na razie dam, zaraz sobie to jeszcze przetestujemy na Soni, ale żebyśmy sobie fajnie tutaj zorganizowali. Jeszcze mam taką szczotkę i to są takie ząbki, nie wiem, do masażu, czy to również do ściągania sierści, a tutaj mamy takie potrójne ząbki, więc to też sobie przetestujemy. Na razie sobie tutaj wszystko odłożę, żeby zobaczyć, jak to fajnie wygląda. Mam również zestaw nożyczek, które również są z Temu i są takie do cieniowania oraz takie zaokrąglone. To sobie przetestujemy, bo mi zawsze brakuje nożyczek, więc wzięłam sobie więcej nożyczek. Możemy później Soni ładnie przyciąć grzywę i przetestujemy, ale chciałam tutaj popróbować. I powiem Wam, że tu mam jeszcze naprawdę sporo miejsca. Ja mam gdzieś jeszcze gumeczki, ale przez to, że co chwilę y, wiązałam Soni ogon, warkocz, to gdzieś je zapodziałam, <laughs> więc muszę je znaleźć. Więc tutaj myślę, że wejdą jeszcze gumeczki, a tu spokojnie mam jeszcze miejsce nawet na jakieś smaczki, chociaż nie wiem, czy to by nie kusiło Soniki przez kraty, ale ogólnie naprawdę bardzo pojemne, bo jeszcze mam tutaj tyle miejsca na tyle rzeczy, że nawet tyle rzeczy nie mam. Powiem szczerze, że Soni Box zaczyna się robić naprawdę profesjonalny. Nie dość, że ma tutaj fajny e, taki organizer, dodatkowo ma nową siatkę elegancką, to jeszcze zamówiłam jej takie pasy. E, one się idealnie by sprawdziły do stajni, która ma węższy korytarz, bo nasza stajnia jest dość szeroka, no i ciężko było, żeby koń stał tak na środku. Natomiast ja mimo wszystko je wzięłam, przetestujemy sobie od razu nożyczki z Temu, bo muszę rozpakować, <laughs> więc będzie idealnie. Hop. Są to takie pasy do wiązania konia, na przykład zamiast uwiązu, żeby nie wiązać, tylko na stałe sobie zaczepić. I to zaraz przetestujemy, czy to się sprawdzi. Czy to się sprawdzi w stajni, bo na pewno by się to mogło przydać w jakimś transporcie czy coś, ale czy ja będę miała gdzie to tutaj zaczepić. Hop, rozpakuję. Zobaczcie sobie, to są takie pasy, o, to jest takie długie akurat, ale to można sobie spokojnie skrócić, do przywiązywania konia. Co jest najlepsze w tym wszystkim, że mamy bezpieczny karabinczyk. To jest coś, co dla mnie jest chyba najważniejsze, bo ja na przykład mam konia, czyli Sonikę, która się dość często odsadza i na zwykłym karabinczyku mogłaby sobie zrobić krzywdę, a z drugiej strony mamy zwykły karabinczyk, który ten pas będzie ewentualnie przypinał. Więc to jest naprawdę mega w porządku i tutaj możemy sobie gdzieś to zaczepić. Zaraz zobaczymy, jak to zrobić, żeby Żebym nie musiała za każdym razem brać uwiązu i ją wiązać, tylko żebym miała gotowe i tylko podchodzę, przypinam i jest super. Jedyny minus jest taki, że teraz mi tutaj postawili słomę i tutaj zawsze sobie czyściłam i tu bym ją pewnie musiała przywiązać, bo nie zrobię tego do drzwi, bo do drzwi jest niebezpiecznie, żeby ważyła, ale no jak widać jest resztka słomy, więc w którymś dzień to przetestujemy tak ostatecznie, ale dzisiaj sobie to chcę zaczepić, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądać i na pewno bym to skróciła. Wiecie co? To ogólnie rzeczywiście powinno być tak, jak ma się korytarz, żeby przywiązać i pomimo tego, że mam szeroki korytarz, to ja bym tutaj mogła to zrobić. Natomiast nie mam takiego kółeczka, bo się mocuje takie kółeczko, żeby móc zahaczyć karabinczyk, więc ja na razie zrobię taką prowizorkę. Tak. I to jest naprawdę długie, można to sobie skrócić też fajnie, żeby... Yy, koń, który na przykład się wierci, tak jak Sonia, tylko nie mogę tego przepiąć, bo, o, bo to powinno być o kółko, a nie o taśmę. Na razie zrobię tak, bo no tak to by pewnie by koń zerwał, więc musiałabym zamontować kółko i zobaczcie, jakie to jest długie. To jeszcze nawet nie jest całość. To prawie do końca korytarza, a ja mam jeszcze drugie, więc spokojnie mogę zrobić, że Sonia będzie stała na środku. Co prawda nasz korytarz, jak widać, jest ogromny, więc troszeczkę e, nie wiem, czy to wypali na takim dużym, ale jak ktoś ma trochę mniejszy korytarz, to myślę, że byłoby super. Już przetestujemy. A co? Wyciągniemy Sonikę, przetestujemy, jak to wygląda. Tylko ja sobie to skrócę, żeby było mniej więcej porówno. Siup. Tak na chwilę. Siup. Wydłużymy. Siup. Patrz, Sonia, widzisz? Tylko nie wiem, czy byś na takim... No trochę tutaj wygląda to komicznie, bo jednak rzeczywiście jest to dość wielki korytarz, ale gdy jest mniejszy korytarz, to by było łatwiej. Ale ogólnie patent by zdało, tylko ja mam za dużą stajnię. Ale fajnie. Uciec nie ucieknie. Dobra, już się nie denerwuję, bo ona dzisiaj jest nie w humorze, wiecie co? Dzisiaj jest nie w humorze, ona chce, ona nawet na dwór nie chciała pójść, co się nie zdarza. Ona po prostu chce tylko spać, więc... Oho, teraz nie chce <laughs> wejść. Ogólnie to by było naprawdę fajne, tylko mamy za duży korytarz. No ale y, myślę, że coś jeszcze na to wykombinujemy tutaj w stajni. Może na zewnątrz jakieś stanowisko zrobią, to wtedy to nawet użyję, y, bo fajnie by było, gdybyśmy mieli jakieś stanowisko do czyszczenia na dworze. Na razie to tu schowałam, żeby się nie zgubiło. I pomyślimy, y, przedstawię to nawet mojej stajni, czy że mogą sobie to gdzieś użyć, gdzieś wykombinować, bo fajnie by było, gdyby było na to miejsce. Kolejną rzeczą, którą wybrałam, jest taka apteczka i ona mnie skusiła tak naprawdę dlatego, że jest różowa, ale z drugiej strony apteczka to jest coś zawsze przydatnego, bo jak, nie wiem, nie będzie mnie w stajni i powiem komuś, żeby wziął coś z mojej apteczki, to tutaj od razu widać, że to jest apteczka. Teraz mam jakieś zwykłe plastikowe pudełko, a tam mam też milion innych plastikowych pudełek, więc mogłoby troszeczkę zająć, żeby odnaleźć to prawidłowe. A tutaj jest fajnie jest oznaczone, mamy również taką małą saszetkę. Myślałam, żeby tutaj zrobić jakieś właśnie miejsce na jakieś strzykawki, igły i tym podobne. A tutaj jakieś preparaty, można normalnie tutaj to usztywnić. Jest bardzo dużo różnych kieszonek. Ja zawsze chciałam mieć własną apteczkę, bo no mówię, te wszystkie preparaty u mnie latają i zaraz sobie pójdziemy do siodlarni, sobie szybciutko uzupełnimy tym, co mam. Nie mam też wszystkiego, Myślę, że jeszcze muszę uzupełnić, ale zrobimy sobie też na to osobny, fajny odcinek właśnie z uzupełnienia apteczki, co się przyda, bo na pewno brakuje mi paru produktów i będzie idealna okazja na odcinek nowy. Jesteśmy teraz w siodlarni i tu jest moja taka szybka paka. Ja ostatnio sobie tutaj sprzątałam i mam taką, o, mini apteczkę tutaj. Tutaj mam, o, tutaj mam część leków, tutaj mam część, mam to wszystko w takim bałaganie, więc sobie to szybko włożymy. Mam nawet takie mini miniaturki, jakieś S O S, jakieś żele chłodzące i tak dalej, więc to wszystko też sobie damy do jednego. I co? I zobaczymy, ile się tutaj zmieści, czy się to wszystko zmieści. Myślę, że tak, że nawet ten duży... Ups, bo sam skoczył. <laughs> To jest ten duży spray do dezynfekcji. Nie będę pokazywać, co mam, tylko po prostu potestujemy. Wyciągnę też tutaj, zrobimy segregację na to małe, bo myślałam, że parę sztuk tutaj właśnie takich... O, tu są też kieszonki. Fajne ogólnie. A, to jest taki pocket. Ty, nie wiedziałam. Czyli fajnie, o, tu mogę dać igły. To będzie taka, ja będę się czuła jak ten, jak pani weterynarz. Będą się mnie bać. Damy sobie na przykład dwie takie i jedną małą. Taką małą. O, zobaczcie, i mamy sobie taki pocket na jakąś ewentualność. Proszę bardzo. E, fajnie. Tutaj mamy parę strzykawek. Nie będę wyciągać wszystkich, bo bez sensu. Taka duża strzykawka, jakieś inne rzeczy, jakieś próbki. Próbki to nawet mogę sobie tu w te kieszonki. Nie, w sumie nie. Damy tak luzem. Hop. I selen siwego, jakaś gaza, kieszonki. O, myślę, że naprawdę fajna sprawa, bo teraz już jak kogoś poproszę, żeby coś wyciągnął z mojej apteczki, wystarczy, że postawię to sobie gdzieś tutaj na wierzchu i od razu będą wiedzieć, gdzie sięgać. Tutaj mam taką końcówkę do węża, która spienia. Yy, możecie tutaj dać szampon i od razu będzie spieniony na konia. Ja nie będę tego testować na koniu, ale nie wiem, czy to w ogóle dobrze podłączyłam, bo nie ma tu żadnego pana, który by mi pomógł, więc robię to sama. Nie wiem, czy jeszcze mam jakiś szampon tutaj. Może coś podkradnę. O! Jest szampon dla zajebistych koni. <laughs> Więc użyjemy sobie pompeczki dwie, wystarczy chyba. I to się chyba tak robi, co? Ja mam tu dolać wody? Mogłam to zrobić wcześniej. Ja się boję, że to mi wybuchnie. O, idzie! Dobra, stop. Idzie i co? I teraz chyba powinnam to podłączyć. O kurde. <laughs> Tak. Ja widziałam, że to ludzie używają, że to jest fajne i też to chciałam mieć po prostu. Uwaga, ja nie mam konia. Gdzie mam to sprawdzić? Na ziemi. Jak ja mam to sprawdzić, jak ja nie widzę, czy jest piana?
Czekaj, bo ja muszę jakoś inaczej stanąć.
Czekaj. Udam, że myję konia. Chyba za mało dałam tego płynu. Kurde, czekajcie. Coś nie idzie. Ja coś chyba źle zrobiłam. Albo za mało, bo to chyba nie dosięga w ogóle, widzicie? To chyba muszę więcej dać. Nie wiem, czy to tak powinno być. Jak coś, to <laughs> poproszę o instrukcję, bo ja wiem, że to działa, ale ja... Chyba że to po prostu... No bo ja to w sumie na ziemię psikam. To jak ja mogę to przetestować? <laughs> Co ja mam zrobić? Muszę iść po konia, ale jest za zimno, żeby go myć jeszcze. Mi się wydaje, że ja dałam za mało płynu. Czekaj, spróbujemy jeszcze raz. Ups, to samo. Nie wiem, czy to tak się robi w ogóle. Tu się coś przekręca? Nie. Dobra. Sprawdzimy w wiaderku. Ej, nie no, pieni się. Coś tu idzie. Ja też nie dałam bardzo dużo tego płynu, więc myślę, że jakbym dała go więcej, bo to chyba się więcej tego daje. Chyba tu się daje może sam płyn, bez wody w sumie. Że ja to po prostu źle zrobiłam. Ale wiem, że to działa, bo tutaj rzeczywiście się pieni, ale ja nie dałam też dużo, bo też nie mój szampon. Ale myślę, że to będzie fajne i to sobie już będziemy bardziej testować, jak będzie ciepło, bo dzisiaj też nie jest ciepło, żebym nawet nogi myła koniu, czy tam no, szamponem i żebym ogon myła. Więc na razie sobie temat odpuścimy. Ale no myślę, że y, będzie działać. Też nie wiem, czy ja dobrze to podłączyłam.
Powracam do Was z aktualizacją, ponieważ sprawdziłam, jak to trzeba ustawić i trzeba było obrócić tą górę na mydło. Nie wiem jak, ale wcześniej nie zauważyłam tych napisów, choć próbowałam to przekręcić. No ale jak już to przekręciłam, to rzeczywiście ten wąż zaczął działać, w sensie ta końcówka do węża i już mieliśmy tutaj wszystko spienione. Jak będzie pogoda, to umyjemy siwego, ale jeszcze jest tak raz zimno, raz ciepło, więc na to poczekamy.
Przejdziemy sobie może do rzeczy, które są dla mnie, bo tak to wszystko było dla koników. I tak, pierwszą rzeczą, którą sobie wybrałam, jest czapka z daszkiem. I to jest na pewno coś, co się przyda teraz na wakacje, albo w ogóle po treningu, kiedy ściągamy kask i głowa jest taka brzydka, wiecie, włosy oklapnięte, wstyd jest wychodzić, to robimy sobie kucyka, czy po prostu zakładamy czapkę, jest z głowy. A po drugie, teraz zaraz słońce będzie nas razić, nie trzeba okularów przeciwsłonecznych, tylko czapa i jeszcze ona jest taka prześliczna. Ja wybrałam szarą, to były różne kolory z takim wyszywanym konikiem, więc uważam, że jest naprawdę ładna, czy wyszywanym, naklejanym. Ale nie wiem, czy mi w niej dobrze, bo siebie jeszcze nie widziałam. Ale fajnie ma taki ten daszek zaokrąglony, w sensie
Na głowie mi siedzi ok. Następną rzeczą są rękawiczki. Ja mam niestety notorycznie gubię rękawiczki, a te rękawiczki już mi się podobały od jakiegoś czasu na temu, tak się na nie czaiłam, ale zawsze były gdzieś tam niedostępne w tym kolorze, co chciałam. Teraz dorwałam właśnie czarne w rozmiarze M i przetestujemy sobie już je na jeździe, ale myślę, że będą naprawdę w porządku, bo są takie fajne, elastyczne i mają tutaj lej taki silikonowy, tak jak na bryczesach, więc na pewno wodza nie powinna mi się ślizgać. Tego mi zawsze brakowało w moich rękawiczkach, bo mam jakieś takie stare, zwykłe bez. I nawet jeszcze widzę, że jest na palca, żeby mogła klikać, więc spoko. Bo nie wiem, czy zrobię. O, tak, mamy takie coś. To się ubiorę w pełni. Yy, mam również pasek złoty. Ja mam taki sam czarny w domu i mam bardzo, bardzo dużo pytań. On jest zmniejszony, tak na maksa. Ja mam bardzo zawsze dużo pytań, skąd mam taki pasek? A ja mam taki sam czarny, właśnie z wędzidełkiem i stwierdziłam, że zamówię sobie taki sam złoty, bo on się idealnie nada, tylko nie mogę go rozszerzyć. Idealnie się nada na jakieś zawody. Ja go nie będę może tak zapinała, że całkowicie, ale to jest mega fajne, bo on jest tak elastyczny, że łatwo jest go dopasować. I uważam, że do białych bryczesów na jakieś zawody będzie wyglądał super. On jest w ogóle brokatowy, złoty, elegancki. Ja mam zwykły czarny i ludzie się mnie o niego pytali, więc ten myślę, że <laughs> zrobi naprawdę fajną furorę. Więc naprawdę. I plus jest taki, że nie trzeba się męczyć z jakimś dorabianiem dziurek czy czegokolwiek. Ja zawsze mam problem z paskami, że są dla mnie za małe albo za duże, a tutaj jest gumka i możecie regulować. Nawet jak zjecie za dużo na obiedzie po treningu, to można sobie po prostu ten pasek powiększyć i nie trzeba rozpinać, jak to czasem się robi. <laughs> Nie? Ja tak robię, a ten pasek sobie reguluję. I jeszcze mam taką nerkę. Nerek nigdy za wiele. Można to sobie wykorzystać jako nerkę albo jako saszetkę na przykład na smaczki, kiedy idziecie trenować ze swoim koniem. Więc myślę, że fajna opcja. O, nawet mamy tutaj przegródki w środku, więc nawet jak macie różne smaczki, to możecie porozdzielać sobie na różne smaki. Konie będą zadowolone. Albo tak jak ja na przykład teraz pewnie będę używać w przypadku jakichś terenów, bo idealna pogoda na teren, czy na jazdę, bo w kurtce jak jeżdżę, to robi mi się gorąco, a nie zawsze lubię mieć jednak telefon w kieszeni. W tych akurat bryczesach jest wygodnie, ale w większości bryczesów, które mam, kieszenie nie nadają się na noszenie telefonu, a fajnie jednak zawsze ten telefon mieć pod ręką, jakby coś się ewentualnie stało. I taka nereczka, bardzo ładny w ogóle wzór z konikiem. Możecie nosić nawet jako torebkę sobie na co dzień, bo ja na przykład tak chodzę zawsze. No i to jest wszystko to, co dla mnie. Korzystamy z naszego nowego organizera i przetestujemy jeszcze te produkty, czyli te szczotki i nożyczki. Ja je schowam. One są zaokrąglone, więc bezpieczniej, ale na razie dam je sobie do kieszeni i wejdziemy sobie do Soni. Przetestujemy, czy one coś dają. Tylko nie uciekaj znowu. Ja wiem, że ty chcesz uciec. Ja ją przed nagraniami y, trochę czesałam, więc y, sierść z niej trochę zdjęłam, ale sprawdzimy, czy teraz coś z niej wyszło. Którą wolisz? Drewnianą, ale to się nie je. To jest do wyboru. Pokaż.
No Sonia, jakbyś stała, to by było super. Ej, ale to zebrało. A tylko przejechałam z dwa razy. Ja też ją wyczesałam, więc ona jest wyczesana. Więc tak, o, mamy takie. O, fajnie tu schodzi. Tylko to już, ona już trochę dzisiaj zrzuciła. Teraz mamy tą część tej szczotki. To chyba bardziej jako taki masażer bym powiedziała, bym to używała. Myślę, żeby jej się spodobało do jakiegoś takiego drapania. Natomiast ta część do ściągania sierści. Zobaczymy, czy sobie lepiej poradzi. No chyba tak samo. Bo ta trochę bardziej trze. Ta jest taka bardziej ostra, chociaż nie widzę, żeby Sonia się jakoś denerwowała. Może dlatego, że są aż trzy ząbki i tak hałasują. No i co? Mamy taki szybki test. Myślę, że działa, że ściąga. Mówię, ja ją już czesałam dzisiaj, więc ona w większości jest wyczesana, ale gdyby nie była wyczesana, to by tego leciało bardzo dużo. I przetestujemy sobie nożyczki tylko, a może ogon przytniemy, końcówkę. Pilnujcie się, szczotki. O, albo nie, właśnie, ja już od miesięcy mówię, że wytnę jej to, bo to tak brzydko wygląda tutaj i spróbujemy to wyciąć. I zobaczymy, czy one będą na tyle ostre, żeby to wyciąć. Ty, wycięły, bo ogólnie nożyczki to się zawsze ścinają, tylko jak ja to brzydko zrobiłam. <laughs> Bo nie spodziewałam się, że tak wytną. No ale dobra, poprawimy. Patrzcie, zaokrągle, zaokrąglone, to nawet zaokrąglimy tu przy dupce. O, bo to tak brzydko wygląda, że to jej tak odstaje, więc to trzeba tak obciąć. Trochę za dużo tam jej obcięłam. I tak takim okrągłym. Ej, fajne! Powiem Wam szczerze, że naprawdę fajne. One są troszeczkę małe, w sensie mają takie krótkie są, ale są naprawdę ostre. O, od razu lepiej wygląda jej dupka. Trochę tutaj za mocno przycięłam, ale to nic. I jeszcze możemy przyciąć jej końcówkę. Czekajcie, nie tą stroną. W ogóle fryzjer to trzyma jakoś tak o nożyczki. No nie będę cudować. Tak. O. Nie, fajnie tną. Jak na to zresztą takie małe są ostre. I Sonia w końcu... Oj, przepraszam. <laughs> Sonia w końcu ma ładny ogonek, ale ci przycięłam. Trochę tutaj za mocno je wycięłam, no ale tak no nie spodziewałam się, że będą aż takie ostre, że tak łatwo to pójdzie. Nie przemyślałam tego. No ale nic, mamy już wszystko przetestowane yy, i dajcie znać, która z tych rzeczy, które wybrałam, podoba Wam się najbardziej. Bo ja w sumie chyba najbardziej jestem zadowolona z organizera, chociaż wszystko mi się podoba, bo nawet ta, ta siatka jest fajnie wygląda w tym boksie. Tylko że Sonia na razie nie jest nią zainteresowana, ale nawet tamtą nie jest. Ona żyje dzisiaj w swoim świecie i oczywiście czekamy dalej na źrebaczka. Źrebaczek może o Soni będzie inaczej, nie? Dobra, dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka i co? Do zobaczenia i pa pa!